Polska Mówi, Bogdan Ulka, dzień dobry. Moim gościem jest dzisiaj pan Janusz Piechociński, były wicepremier, były prezes PSL-u, ale w naszym programie też znawca Dalekiego Wschodu.
Dzień dobry. No, znawca to tak trochę na wyrost, zobaczymy, jak to pójdzie.
No,
No ale Liga Chińska ostatnio imponująca.
oni przecież jeszcze stworzyli ten program przecież wyłapywania talentu wśród młodzieży.
Tak, tak, tak. Ja sygnalizowałem kiedyś, że pracujemy nad tym, żeby polscy młodzi trenerzy mogli tam pojechać i nie tylko dobrze zarobić, ale trochę przenieść naszej myśli technicznej, że dobrze by było, gdyby tam staże odbywali nasi sędziowie i dobrze by było, żeby nasze drużyny, na przykład młodzieżowe, mogły uczestniczyć na bardzo korzystnych warunkach w rozgrywkach azjatyckich.
Czy to oznacza, że Chińczycy przygotowują się do jakiegoś mundialu?
O, Chińczycy się przygotowują do mundialu i mają potężnego kaca, bo im nie idzie i dostają bęcki od prawie wszystkich w piłce, ale kiedy popatrzy się, jaki postęp dokonali, kilka ostatnich meczy polecam, naprawdę ten mistrz z Szanghaju to jest to. Jest tam kilku bardzo wybitnych Argentyńczyków, Brazylijczyków. Myślę, że ustawiliby się w kolejce także po czołówkę z naszej reprezentacji. Panowie, przed tymi ważnymi meczami Urugwaj, Meksyk.
No błagam, Lewandowski Chińczykiem.
No proszę pana, a wie pan, ile miała gwiazda Borussii dostać? 60 kilka milionów.
Euro.
No, albo w dolarach, albo w euro, ale europejski piłkarz powinien rozliczać się w euro. No więc to są niezłe pieniądze, ale prezydent Xi, który kocha piłkę i jest zafascynowany piłką, zrobił tam trochę porządku, dlatego że za transfer zawodnika z lig światowych, z elit do Chin, ten, kto chce go sprowadzić, musi drugiego dolara czy drugie euro równowartości wpłacić na rozwój sportu młodzieżowego.
No proszę, to tak jak przecież.
No i kiedy popatrzymy, że kapitał chiński jest już nie tylko w ligach zachodnioeuropejskich, ale ostatnio pojawił się w Czechach, no to tak mi się marzy, żeby takie Huawei Legia Warszawa albo Alibaba Legia Warszawa
No była próba przecież wejścia też do naszej ekstraklasy.
pojawiła się na rynku i wtedy trener Majewski takiego międzynarodowego składu poprowadziłby nas do finału Ligi Mistrzów. Z Barceloną oczywiście.
Marzyciel.
Nie, proszę pana, no wolno marzyć. Ja oglądałem za 3 miliony złotych popularną kreskówkę, filmówkę, gdzie zwierzątki zachęcają nas do zwiększenia populacji. I nawet jako analityk statystyczny policzyłem, że średnio króliczka ma od 5 do 8 miotów rocznie i mogłoby dodać dobrze powyżej 30 kilku króliczków.
No ale idąc tym tropem, my w granicach Polski byśmy się w tym tempie nie pomieścili.
No mielibyśmy nie 30 parę milionów, ale 350 milionów tak na dobry początek. To wie pan, jaka to jest siła?
Ale to dodatkowych tych milionów chyba.
No, ale to cieszy. Od nadmiaru, jak mawiała babcia, głowa nie boli. Dlatego też analizuję tę Azję właśnie z punktu widzenia, czego tam mają w nadmiarze, czego im brakuje, a także sygnalizowałem o tym, że Chiny coraz więcej jedzą, więc zaczyna im brakować żywności, mimo że sami podnoszą w sposób istotny swoją produkcję. No i stąd ta moja aktywność, czy nasza aktywność Izby Polska-Azja, żeby wozić tam kolejne grupy polskich przedsiębiorców, polskich produktów, jak najtaniej certyfikować, łamać te wszystkie granice. No proszę zwrócić uwagę, choćby pierwsza wizyta w 12 miesięcy od wyborów prezydenta Trumpa, tak? Sukcesów politycznych niewiele, poza nadzwyczajnym splendorem, bo to jest wizyta państwowa plus, jak powiedział pan prezydent Xi, ale w obszarze podpisania umów gospodarczych to te 200 parę miliardów dolarów robi wrażenie. No i może nie 200 kilkadziesiąt miliardów dolarów, ale dobrze by było, żebyśmy intensywnie zwiększali eksport. On niestety nie rośnie tak szybko jak import. Po pierwszym półroczu mamy 12 miliardów dolarów, bo w Chinach rozliczamy w dolarach nasze transakcje, mamy niestety deficytu. No ale to także jest kapitalna okazja, żeby poznawać ten kraj. I uwaga, Chiny to jest więcej niż kontynent. Chiny to nie jest tylko te statystyczne miliard 370 milionów.
Miliard.
To jest także bardzo różnorodne przestrzenie, wspaniałe krajobrazy, zaskakujące już dzisiaj nowoczesne rozwiązania.
No, przede wszystkim inne obyczaje w różnych regionach.
No, był pan na Szklanym Moście?
Nie zdążyłem.
A ja też nie zdążyłem, ale na murze już byłem i co mnie cieszyło na tym murze, kiedy w tym mrowiu ludzi, a tak oprowadzający nas zaprzyjaźniony Chińczyk mówi, że tak średnio na godzinę przewija się ileś tam dziesiątek tysięcy ludzi.
Ale no, też.
Nagle spotkałem znajomą delegację z Zabrza. No więc Polak Polakowi bratem, tak, tak, to widać.
Nie, Polaków jest sporo. Sporo jest. Dobrze. O Chinach, o kulturze chińskiej w następnej rozmowie.
Podwoiła się liczba wyjeżdżających.
Moim Państwa gościem był Janusz Piechociński, były wicepremier, były prezes PSL. Dziękuję.
Dziękuję.